Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Bezpieczeństwa i Higieny Psychiki. Ja nazywam się Helena Teixeira Respondek i ten cykl poświęcony jest bezpiecznemu i higienicznemu użytkowaniu własnej psychiki, czyli innymi słowy, jak nie pakować się w niepotrzebne problemy. Co oznacza, że istnieją pewne rodzaje problemów, które są niepotrzebne i których da się uniknąć. Więc jeżeli masz poczucie, że ten cykl coś wyjaśnia, że jest przydatny, to proszę o komentowanie, lajkowanie, udostępnianie, w szczególności o subskrybowanie, dlatego że chcemy osiągnąć 1000 subskrypcji na kanale, to wtedy będę mogła prowadzić live'y na żywo właśnie za pośrednictwem YouTube'a, więc bardzo na Ciebie liczę, na Twoją pomoc i na pomoc tych, którzy też mogą na tym skorzystać. Jesteśmy w tej części cyklu, która poświęcona jest BHP dorosłego człowieka. Już mówiliśmy sobie o tym, że nie każdy ma odwagę nazwać się dojrzałym, ale każdy będzie gotowy na to, żeby nazwać samego siebie dorosłym, o ile przekroczył magiczną granicę 18 roku życia. I mówiliśmy trochę o tym, co to znaczy dorosły, co to znaczy być wystarczająco dorosłym, w jaki sposób ma się wolność, a takie uzależnienie, samostanowienie, a symbiozę z innymi, więc jak chcesz o tym się dowiedzieć, to cofnij się kilka odcinków. W ostatnich odcinkach też była mowa o niektórych mitach. Tak naprawdę dużo mitów narosło naokoło stresu, naokoło zmęczenia i czasami wpadamy w taką paranoję, że jak coś zaczyna być stresujące albo męczące, to my to traktujemy taką domorosłą psychologią jako sygnał, że trzeba się stamtąd wycofywać. I dzisiaj chciałabym trochę opowiedzieć o tym, czy to jest trafna strategia psychologiczna. Dlatego, że nie da się zaprzeczyć, jeżeli człowiek w którymś momencie życia odczuwa większe zmęczenie, odczuwa zmęczenie takie chroniczne. Bo myślę, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak ktoś zarwie nockę, budzi się zmęczony, no to jakby jest w stanie zrozumieć, że to jest z powodu właśnie zmęczenia tą nocą. Ale jeżeli na przykład takie zmęczenie nam się powtarza w sposób chroniczny i na przykład prowadząc refleksję nad samym sobą właśnie zauważymy, że to jest z powodu pracy albo z powodu jakiejś relacji, no to właśnie tak jak już wspominałam wcześniej, taki domorosły psycholog myśli, no żeby usunąć przyczynę niedobrego samopoczucia, no to trzeba po prostu się stamtąd wycofać. Czyli że to na pewno jest sygnał, że trzeba zmienić pracę, albo to jest na pewno sygnał, że trzeba zmienić relację, w związku z czym się wycofać. I teraz tak, są dwie rzeczy, bardzo ważne rzeczy. Pierwsza jest taka, jaką masz gwarancję, że jak się stamtąd wycofasz, to tobie naprawdę będzie lepiej.
Dlaczego tak mówię? Dlatego, że bardzo często to nie jest kwestia pracy, albo to nie jest kwestia relacji, albo to nie jest kwestia jakiejś aktywności, tylko naszego sposobu w tym funkcjonowania, naszego sposobu wchodzenia w relacje, naszego sposobu reagowania na zaistniałe sytuacje, może na sytuacje, gdzie coś się wymyka spod kontroli, gdzie ktoś ma inne zdanie niż my byśmy chcieli. No i czasami bywa tak, że nasz sposób reagowania na tę sytuację wtórnie wywołuje nieprzyjemne doznania, bo na przykład ta druga osoba się z tym nie zgadza, nie podoba, na. I w pewnym momencie my zaczynamy doświadczać pewnego albo sfrustrowania, albo pewnego zmęczenia, albo pewnego niezadowolenia, albo pewnego dyskomfortu. I jeżeli przez dłuższy czas w jakimś środowisku nasza postawa się nie zmienia, to my sobie zaczynamy kolekcjonować, jak takie malutkie cegiełki, kolejne doznania i doświadczenia zmęczenia, frustracji, stresu. I czasami dochodzi do takiego momentu, że jak nam się zbiera taki, wiecie, worek pełen po prostu bagażu, to my stwierdzamy, że już nie dajemy rady. I to jest prawda, że my nie dajemy rady. Tylko przyczyna jest w innym miejscu, niż nam by się to wydawało. Mało tego, druga rzecz, która jest strasznie ważna, co może być skutkiem wycofywania się z aktywności, z relacji. Na przykład chodzi mi teraz po głowie taki obraz osoby, która ma dużą potrzebę, no może nawet nie dużą potrzebę, ale taką wewnętrzną potrzebę tańca, ekspresji, wyrażenia się, a ma takie poczucie, że nie umie tańczyć i że właściwie się wygłupia i że w ogóle wszyscy na nią patrzą. No i na przykład ta osoba jakby chce być w tych miejscach, gdzie może tańczyć, gdzie może się wyrażać, ale jakby nie jest w stanie tego dobrze zrobić i doświadcza stresu, i doświadcza pewnej paniki, i doświadcza dyskomfortu, bo mówi, że po prostu ludzie się na mnie patrzą, ja się czuję głupio, ja się czuję niedobrze z własnym ciałem. I taka osoba, żeby przestać się stresować, z tego się wycofuje. Jakie mogą być tego skutki? Ano takie, że ta osoba pozbawia się dostępu do środowiska, które mogłoby jej zapewnić pozytywne doznania. To znaczy, nie ma stresu, ale też nie ma pozytywnych doznań. I co się dzieje z człowiekiem, z organizmem, no z człowiekiem, tak? Który owszem się nie stresuje, ale jakby nie dostarcza sobie pozytywnych doznań, zaczyna go ssać od środka. No i kiedy go ssie od środka, no to to ssanie domaga się jakiegoś rozładowania napięcia. I co? Serial, telefon, internet. Nieskończone ilości konferencji, wartościowych treści, które powodują, że fizycznie ty siedzisz cały czas w tym miejscu, w tym samym miejscu i nie doświadczasz życia. Ty to życie oglądasz, Ty może nawet jakoś tam przeżywasz taką jedną częścią, taką emocjonalną, nie? Aplikujesz sobie jakieś dawki przyjemnych emocji, które w dowolnym momencie możesz wyłączyć, bo w dowolnym momencie możesz włączyć telewizor, telefon, możesz zamknąć komputer. To znaczy, że się wylogowujesz z życia i zaczynasz żyć w sposób coraz bardziej wirtualny. Co to ma wspólnego ze zdrowiem psychicznym? Odpowiedź pozostawiam Tobie. Do zobaczenia w następnym odcinku.